Siemano, z tej strony Avatar i witam was ponownie. Jak widzicie, stroje, strój, czyli cosplay wrócił, więc zapraszam was na unboxing Pixelboxa. Jest to PIXELBOX sierpniowy. Eee, bodajże temat był Monster. I główna, główne dwie tematyki to było Wiedźmin i Stranger Things, stąd moja charakteryzacja. Nie będę zdradzał, kim jestem. Czekam na odpowiedzi od was w komentarzach. Kto zgadnie, dostanie lajka. Nie no, żartuję. Spróbujcie po prostu odgadnąć. Myślę, że wam się to uda. A ja szukam czegoś, żeby otworzyć mojego boksa. Dobra. Jak zwykle nie wiem, co jest w środku. Okaże się podczas otwierania. Zobaczymy, co ciekawego po dłuższym czasie wraca nam w boksach. Pozwólcie tylko, że se ubiorę okulary, bo nie widzę nic totalnie. <laughs> Eee, więc tak, zaczynamy z tematyką Stranger Thingsa. I tu akurat, patrząc na to, że zaczyna się rok szkolny, to jest to trafiona rzecz dla wszystkich uczniów, a mianowicie i studentów w sumie. Plan tygodnia i lista do zrobienia zadań i naklejki ze Stranger Thingsa, z tego co widzę. Ciekawa rzecz. W sumie nawet dla osób, które nie chodzą do szkoły, jest to taki typowy planer, tak? Można sobie zapisać, co chcemy zrobić, co mamy w planie. Tutaj widzę już przypinkę razem z naklejką w tematyce Stranger Thingsa i mojej koszulki, a mianowicie Hellfire Club, czyli klub yy, ze Stranger Thingsa, w którym osoby grały w Dungeons and Dragons. Chyba Dungeons and Dragons się to nazywa. Lecimy dalej. Co mamy dalej ciekawego? O! Trafił nam się zegarek ze Stranger Thingsa. Stranger Things. Yy, zegar jest chyba z pierwszego sezonu? Chyba z pierwszego sezonu. Jest to też zegar na, do postawienia na biurku z możliwością alarmu, czyli ala budzik. Ciekawa rzecz. W sumie mogę go nawet odpakować, bo myślę, że się przyda. Zegarek u mnie w domu akurat to rzadkość.
A jak już stoi, to bez baterii i najczęściej nie chodzi. Bardziej jest dekoracją, można by tak powiedzieć. A na śrubki. Kręcamy. Sprawdzamy, co tam ciekawego mamy. W ogóle zamknięcie. Ten karton niepotrzebny otwieram. Udało się odpakować. Musimy mieć pewnie baterię, której nie mamy. Dobra, to później baterię obczaję. Jak będę widział, że chodzi, to wrzucę wam na Instagrama relację, zdjęcie. Ciekawe. A, stoi. Co my tu dalej mamy? Mamy figurkę. Ktoś mówi, że miało być nawiązanie do serialowego Wiedźmina. Nawiązali w sumie do Wiedźmina z gry. Ale też ciekawa rzecz. Eee, z firmy McFarlane Toys. Figureczka Geralta z Rivii. Z dwoma mieczami, srebrnym i stalowym. Że to stanie u nas. Jako fan Wiedźmina chętnie ją gdzieś postawię. Ile mi to zajmie? Teraz go otworzę. W ogóle w tle widzicie mojego kota. Stwierdził, że się po prostu położy. Będzie leżał. Miał w planach się chyba bawić, bo widzę, że tam jego zabawka leży. To złapał lenia. Mi się wydaje. Myślałem, że z dołu pójdzie to otworzyć. Jednak przydałby mi się mój nóż. Ale nie wiem gdzie. Bo nim pewnie dałoby się to fajnie uciąć. Znam jednego youtubera, który nie pierdzieliłby się z tymi naklejkami. Rozszarpałby to pudełko i tyle by z tego było. O. Dajemy nasz magiczny nóż. Moje modlitwy zostały wysłuchane. Powiem.
No. Więc, no tak jak mówiłem, jest jeden youtuber polski, który by się nie cackał z tym pudełkiem, tylko zrobiłby cyk, cyk i byłoby po pudełku. Jak wiecie, o kim mówię, możecie też napisać w komentarzu, albo nawet go oznaczyć. Śmiesznie będzie. Dobra, podstawki nie chcę wyciągać. Ona też jest przyklejona. Jak ten nóż jeszcze będzie potrzebny. Uuu. Powiem wam, gorąco w tej peruce. Strasznie. Ale to się nie robi dla filmiku. Dobra. Nóż jest mega ostry, więc nie chcę się nim uciąć. Myślę, że powinien być. A, dobra. Nawet niepotrzebny. Au. Bolało. Bolało. Okej. Noga wyszła jedna. Trochę wam poszeleszczę. A czemu on tak śmiesznie wychodzi? Kurde, zaraz urwę mu głowę, nie? Udało się. Miecze później wyciągnę. Skórka nawet ciekawa, ruchoma. Ruchome części ciała razem z dłońmi nawet, z tego co widzę. Nogi tak samo. Ładnie się to prezentuje. Chyba nawet... Nie. Głowa nie jest ruchoma. <laughs> Okej. Trochę chujowo ułożyli mu głowę. No. Cały czas chłop patrzy w dół. Nie patrzy się prosto, tylko patrzy się w dół. Ale tak zrobili, no to trudno. Ja może za chwilę jeszcze się pobawię z tymi mieczami, ale na razie pójdziemy dalej. Zajmie mi to naprawdę długo. No dobra. Widzę w pudełku dwie koszulki i zastanawiam się dlaczego. Okej. Chyba już wiem, z czego to jest. Drink milk and do whatever you want. Czyli pij mleko i rób cokolwiek chcesz. Jak obstawiam dobrze i możecie mi napisać w komentarzach, czy mam rację, to jest to postać The Boys. Nie jestem na sto procent pewny, Możecie sobie spauzować akurat na tej koszulce i wtedy zobaczycie, czy mam rację. Ale chyba jest to The Boys. Mam właśnie drugą koszulkę. Taką samą, tylko w wersji tam. Mało, ale ciekawie, tylko mało. Zmienili. Nie dodają już tych dużych kartek z napisami, co mamy w środku, tylko dostajemy książeczkę. I tutaj mamy tak, niezbędnik ucznia w Hawkins, czyli nasz licencjonowany planer ze Stranger Things. E, sławny rzeźnik, czyli nasza licencjonowana figurka. Legitymacja członkowska, czyli przypinka i naklejka. Pamiątka ze zjazdu mleczarzy. Koszulka. I w tym Pixelboxie, bo to były rzeczy z Pixelboxa Mini, w tym Pixelboxie mamy też ulubiony zegar Vecny, czyli licencjonowany zegar z motywem Stranger Things. Jeden z trzech wzorów. Ok. Czyli mieliśmy jeszcze dwa inne. Jak ktoś z Was miał tego boksa i dostał inny zegarek, to chętnie zobaczyłbym, jak macie możliwość, jeśli się nie da tego zrobić na YouTubie, żeby dodać zdjęcie, bo nie pamiętam, czy w komentarzu można, to możecie mi wysłać zawsze wiadomość na Insta czy na Facebooku, bo chętnie zobaczyłbym, jakie są jeszcze zegarki w środku. I to by było na tyle. Wciągając koszulki, mogę wam pokazać, box jest box jest pusty. Tak jak mówię, zostały nam tylko dla Geralta, ale nie będę ich teraz wyszarpywał. Figurkę widzieliście, zegarek też. Myślę, że to jest na tyle. I czy zobaczymy się w następnym Pixel Boxie unboxingu? Tego jeszcze nie wiem, bo go jeszcze nie zdążyłem zamówić. Ale myślę, że tak. Na pięćdziesiąt procent. Muszę tylko zobaczyć, jakie są następne tematy, czy ciekawe, ciekawe są, czy nie. Bo szczerze nie pamiętam. A chyba jeszcze zapisane. Następne mamy Deadpoola. Deadpoola i Mortal Kombat. No, nawet ciekawe. Zastanowię się jeszcze. I to by było na tyle przy tym boksie. Jak box wam się podobał i mój cosplay, czy tam charakteryzacja, zostawcie koniecznie łapy w górę i subskrypcję. Dla was to nic nie kosztuje, a dla mnie jest to pomoc w osiągnięciu większych trochę zasięgów, więc na pewno coś z tego będzie. I tak jak mówiłem, kto chętny w komentarzu czekam na odpowiedź, za kogo się przebrałem.
I chyba to tyle. Tak, to było chyba tyle. I dodatkowo pod tym, za kogo się przebrałem, chcę widzieć hashtag, hashtag zegarek. Wtedy wiem, że obejrzeliście ten filmik na pewno do końca i że wam się, myślę, że podobało. To by było na tyle. Widzimy się w następnym. Na razie.